Magda Łucyan z TVN 24 o ignorowaniu choroby przez lekarzy. Magda Łucyan, dziennikarka TVN 24 oraz autorka książek o tematyce historycznej, nie tak dawno wydała kolejną publikację, reportaż o kobietach cierpiących na endometriozę. Autorka kilka dni temu wyznała, że sama cierpi na tę chorobę i dlatego zdecydowała się opisać problem. Magda Łucyan przy okazji niedawnych urodzin zamieściła w sieci wpis, w którym opisała batalię o swoje zdrowie. Dziennikarka przyznała, że przez kilkanaście lat czekała na właściwą diagnozę. Dopiero miesiąc przed ślubem dowiedziała się, że choruje na endometriozę. Ból wyklucza z życia codziennego i jest natychmiast przez lekarzy bagatelizowany. Okres boli, więc o co pani chodzi, taka jest dola kobiet, ja to słyszałam wielokrotnie, tłumaczyła w Dzień Dobry TVN. Dziennikarka w rozmowie z Dorotą Wellman postawiła tezę, że lekarze nie podchodzą na poważnie do kobiet, które mówią o bólu. Kobietom się nie wierzy w ich ból, choć mają znacznie większą zgodę na ten ból niż mężczyźni. Mimo to im się nie wierzy. Zdarza się, że gdy chodziły same do lekarza, to on podważał te objawy. Dopiero gdy przyszedł mąż i powiedział, ją tak boli, że praktycznie nie funkcjonuje, to wtedy lekarz pomyślał, że i faktycznie warto to sprawdzić, mówiła. Poznanie diagnozy wcale nie było końcem trudnej drogi dla Magdy Łucyan. Dziennikarka przeszła operację, po której zmagała się z poważnymi powikłaniami. Mówiono jej, że nie ma szans na macierzyństwo. Dopiero po wielu miesiącach szukania specjalistów otrzymała pomoc. Ja musiałam przejść przez całą listę błędów w procesie leczenia. Zostałam skierowana na pierwszą operację, która nie powinna była mieć miejsca. Lekarka, przyred, ona zajęła się oczywistością. Całą resztę pięknie zaszyła w środku i zaczęła się prawdziwa męka dla mnie. Musiałam zmierzyć się z tym, że to nie koniec mojej drogi, a początek, dotrzeć do tego, co zrobić, by iść w dobrym kierunku. Cudzysłów. Łucyan dzisiaj może cieszyć się z faktu, że już lada moment zostanie matką. Jednak dziennikarka przyznaje, że droga do tego była trudna. Endometrioza to choroba autoimmunologiczna, w której błona śluzowa macicy, endometrium, rozrasta się poza jamą macicy. Kobiety, które cierpią na endometriozę, przez długie lata czekają na właściwą diagnozę. W tym czasie nieleczona endometrioza rozrasta się i powoduje ogromne spustoszenie w organizmie kobiety. Dlatego tak ważne jest szybkie jej zdiagnozowanie. Magda Łucyan to kolejna już znana osoba, która zabiera głos w sprawie endometriozy. Nie tak dawno Patrycja Kazadi opowiedziała o tej chorobie w wywiadzie z Pomponikiem.